No witajcie mnie dzisiaj. Jedziemy rozżarkami dzisiaj. Dwa miejsca rozładunku. Pierwsze miejsce Caledonia, Nowy Jork. 200 mil tutaj od Scranton. Później drugie Queensbury, Nowy Jork. Następne 230-40 mil, więc 450 mil te dwa stopy. Później podjeżdżamy na załadunek, który będziemy wracali. Nawet i bardzo dobrze płacący dzień, bo to płaci 850, te dwa stopy. I powrót płaci 450, więc 1300, no to czekaj, zeskoczymy. 325 dolarów dniówka będzie dzisiaj. Appointment mamy, rozładunek mamy o godzinie 7. Będziemy przed 7, bo nigdy w tych miejscach nie byłem. Musimy jeszcze zatrzymać się i wlać trochę paliwa, zanim zajedziemy tam, mordki. Mamy dzisiaj tą naczepę 7054, ten wellness. Z tym psiem jedzenia. O, dojeżdżamy tutaj do ronda. Fajnie to wygląda. Nie lubię ronda. Jak sami widzieliście, tutaj bardzo ogromne to było rondo, że nie było problemu w ogóle przejechać. Bo tak jak są te, co są w Polsce, bo te niektóre te ronda, co są w Polsce, czy tam w Europie, to na pewno takim składem nawet bym nie próbował, musiałbym je po prostu centralnie przejechać środkiem przez całą trawę. No dobra, jedziemy. 7 mil, zaraz będziemy na miejscu. Ale tutaj jest stacja. A ja pójdę i szybko kupię fajki tutaj. Tutaj pójdziemy na tego, na Sunoco. Mamy czas, bo będziemy tam o 5. No i tutaj ta Caledonia, sami widzicie, takie małe, kurde, fajne takie miasteczko tutaj. To chyba z tej Civil War. Bardzo fajnie, ładnie. O, Village Inn. No to tutaj jest na pewno spanie tutaj, o. No tak, Village Inn. Bardzo fajnie. Dobra, idziemy po te fajki, bo kurde, nie zajdziemy. Co to jest właśnie fajne w Nowym Jorku, że można kupić papier, że można kupić ten piwo na każdej stacji. No, różne mają.
8%, o shit. Dupa blada, bo chciałem sobie piwo tutaj kupić, ale gość powiedział, że dopiero od 8 można kupić piwo, więc dupa blada. Zaraz wam pokażę szybko. Kupiłem fajki, którzy was się pytają o ceny w Nowym Jorku właśnie. No więc zobaczcie, jakie są ceny w Nowym Jorku za papierosy. Kupiłem kurwa papierosy. Za dwie paczki 17 dolarów i 17 centów. Za papierosy wychodzi 8 dolarów i 60 centów za jedną paczkę Marlboro. I tak miałem szczęście, bo kupiłem paczkę, co jest z dolara w zniżką. Jakby nie było dolara w zniżki, to by kurwa 10 dolarów bym zapłacił. Czekajcie, jedzie, widzicie, właśnie jedzie troszeczkę wokoło. Jedzie chłopak. A my będziemy jechali tutaj prosto, o, skąd on przyjechał właśnie. No więc zobaczcie, 9, tak normalnie jest dolar zniżką, 8, 8,50, tak? W Pensylwanii z dolar zniżką kupimy za 5 dolarów. A w West Virginii kupimy za 3,70. Więc zobaczcie, jaka jest różnica z West Virginią, a tutaj kurde z Nowym Jorkiem. Masz 5 dolarów różnicy, 15 zł różnicy na paczce fajek. Od chuj kasy. Dobra, wsiadamy, jedziemy. No i już tutaj mamy skręcić w lewo, tutaj na to Center Street i to powinno zaraz gdzieś być. Tutaj straż pożarna w Caledonii. No i gościu już nam podpisał papier. Wyjeżdżamy tutaj teraz. Wyjedziemy, zamknę drzwi szybko. I możemy jechać. 7:20, 25. Ale już jedziemy około, kurde, z 8 mil, więc 8 minut jedziemy jak nic. Cofnęliśmy, była 7:03, byliśmy w drzwiach, więc chwilę. Rozładunek z 12 minut może? Bardzo szybki. Teraz wjechaliśmy do małego miasteczka, które się nazywa Avon, Nowy Jork. Avon, Avon. Zielona. O tu kurde, jakie fajne statuły, o shit. Fajne, fajne, fajne. Tak go mieć przed domem, zajebiście. No i następne rondo, mordki kochane, następne rondo. Będziemy jechali cały czas prosto. O, tutaj troszeczkę jest większe. A to jest to wczoraj, żeście ze mną jechali, to pamiętacie to. Taki mały mini park tutaj. Na tym rondzie, tutaj w tym rondzie jest. Bardzo fajnie. Zobacz, jaki bardzo fajny, kurde, jaki fajny hotel. Wow. Przepięknie tutaj nawet, podobają mi się takie właśnie starsze domy. Nie, że może bym chciał mieć, ale mi się podobają. Bardzo fajnie, ładnie tak, kurde. To historia, no historia, mordki. Historia tutaj Avon. Teraz będziemy wjeżdżali na tą płatną drogę, nowy New York Thruway, więc będziemy musieli wziąć ten bilet, tak się mówi, ticket, tutaj się mówi w Stanach ticket. I będziemy wskakiwali na 90 eastbound, bo na tej Thruway można jeździć podwójnymi 53-fitowymi naczepami, więc oni tutaj właśnie odczepiają się.
A tutaj tymi dwoma vanami to jadą z tego, z więzienia. Na pewno są w środku ci więźniowie. To na bank. To jest na bank, to jest na bank. Są więźniowie. I tak samo tutaj, następny jest transport. Tutaj daje jakimś z Quebecu i w ten dyrekcję gościu. No dobra, no dobra, Francuzi w Quebecy. Nie znacie GPS-a? A my teraz podjeżdżamy, zapłacimy.
45.15.
No jedziemy, mordki. 45 dolarów. Więc nie tak źle. Amsterdam, mordki, Amsterdam. Roboty tutaj robią panowie. A my tu będziemy się kierowali na lewo. Nie lubię tego Amsterdamu. Lubię ten w Europie, fajniejszy jest. Następne takie małe miasteczko. My już jesteśmy prawie za milę będziemy na miejscu po prawej stronie. A tu wam pokażę, fajnie z daleka widać szlaki narciarskie, widzicie? Trochę zbliżę, zobaczymy jak to... No, już jesteśmy na miejscu, tak żeśmy przed chwilą skręcili. A tutaj już widzę są.
I jednak nie widać tego szlaku tutaj stąd. Jesteśmy w drzwiach. Godzinka jest 10 po 12. Przyjechaliśmy tutaj. To było gdzieś za 10 12. Cofłem w drzwi, gościu wyszedł tutaj wózkowy. I mnie przeprosił i powiedział, że kurde, zmienili tutaj w ogóle teraz regulamin tutaj. Bo dawniej było tak, że jeżeli on miał przerwę na lunch o 12 i był jakiś ciężarówka przed, to po prostu mógł tą ciężarówkę po prostu sobie rozładować, powiedzmy w pół godziny i wtedy sobie zacząć lunch o 12:30. Ale teraz mówił mnie, przepraszam, że zmienili i że teraz nie może, on musi po prostu wziąć swoją przerwę od 12 do 12:30, więc musimy czekać. Wykorzystam ten czas jakoś inaczej, zjadłem już tam kanapki, które wziąłem, jestem dalej, jest trochę jeszcze jestem głodny, więc siedziałem tutaj na GPS-ie, patrzyłem się, jakie tutaj, czasami to robię, jakie są blisko jakieś restauracje, czy jakieś pizza, miejsce, czy tam o, sub places, co robią hoggies. I znalazłem takie 2 mile stąd, się nazywa Sopranos. Sopranos Hit and Run. Sopranos Hit and Run, więc zadzwoniłem. Z 10 minut temu zaorderowałem sobie tego, co ja zawsze jem z tym mięsem, tego steak and cheese. Sobie zaorderowałem, powiedział, że powinno być gdzieś za 30 minut, jak dzwoniłem, więc za jakieś 20 minut, więc czekamy teraz na gościa.
O, jedzie jedzenie, mordki.
No, to Pepsi, bo chciałem. Jedzonko jest, steak and cheese, kurde. 11 dolarów.
No, zobaczcie, mordki, jemy.
To na Unii by powiedzmy kosztowało 10 euro. Więc kierowca, który jeździ w międzynarodówce, zarobi powiedzmy 40 euro dziennie, więc żeby to sobie coś takiego głupiego kupił, by musiał wydać 1/4 dniówki. To oczywiście ja też bym nie kupił sobie, jakbym musiał wydać 1/4 dniówki. A tu w Stanach dzisiejsza dniówka 320 dolarów, więc 1/30 mojej wypłaty. Gdzie tu jest kurwa sprawiedliwość? To jest masakra. Tam jest masakra. Mordki, jak kurde możecie, to spierdalajcie stamtąd jak najszybciej. No kurwa, masakra, no inaczej wam nie powiem. No to jest kurwa przegięcie pały na jak największe.
Smacznego.
Już odjeżdżamy. Więc wszystko dobrze, fajnie wyszło. Ja zjadłem. Zaraz jak zjadłem, gościu wyszedł. Godzina jest za druga, no pierwsza można by powiedzieć. Więc jedziemy teraz na załadunek. 60 mil do celu. To będziemy jakąś wodę albo jakieś picie brali, no coś takiego, albo piwo czy coś. Adirondack Beverages jedziemy. No gdzieś to tutaj będzie. Velocity, to nie jest ta firma, nie. Tak, tutaj już widzę. Adirondack, mordki, już jesteśmy. Tutaj stanę i może być.
My idziemy po ładunek, więc shipping pisze, że na stopie musimy skręcić w lewo. A tu jest receiving, jakbyśmy przewozili ładunek. Więc złe biuro.
Gdzieś tutaj to ma być. No właśnie, nawet się ustawimy koło Kane'a. Za Kane'em. Tutaj staniemy sobie. Tutaj wyjechał inny trucker. Nie, postawiłem się tutaj w tym biurze tutaj. Dałem im numer w komórkę, mają zadzwonić, jak dostanę, jak dadzą mi drzwi. O, widzicie, mordki, jak te niektóre truckery, jakie mają problemy, żeby kurwa wejść. Widzieliście to, mordka? Więc co to za, pomyślcie sobie, jakby teraz takie Meksykany kierowcy by tu wpadły. To kurwa kółka nad nimi zrobią. Taka prawda, mordki.
No i wreszcie my możemy kurwa cofać, bo...
Wreszcie, kurde, nas załadowali. Kurwa. Chuju jebany. Tak jak mówiłem, wreszcie nas załadowali. O, taka jakaś woda. Zaraz wam pokażę. Taka jakaś Noro Slip. No już jesteśmy koło Kane'a. Ale robimy coś innego dzisiaj. Jest woda, więc ma być zimno dzisiaj, więc mam zostawić ten ładunek mamy zostawić. Już właśnie Chris otworzył drzwi i cofamy tutaj. I już odczepiliśmy się. <clears throat> Wyjeżdżamy. No już wyjechaliśmy z garażu, mordki. Naczepa zostawiona. Teraz tylko dać papiery z tego ładunku. I teraz wezmę papiery na dzisiaj na noc. I to wszystko. Tak nocka wyglądała. No i cały prawy dzień, więc dobry dzień, 325 dolarów. Plus godzina za czekanie, więc następnie 15, no 340 dolarów dniówka, no ale trochę się dzisiaj porobiło, więc trochę w dupę dostałem. No ale tak jest, nic się nie dostanie za darmo, więc żegnam was, mordki, hej.